Istnieje pewien głęboki szczegół, którego większość ludzi nie dostrzega w pośpiechu, by zdobyć bogactwo. To nie los, który trzymasz w dłoni, decyduje o twoim przeznaczeniu, lecz ciche zdanie, które wypowiadasz tylko do siebie, zanim ruszysz, by go kupić. Zanim wykonasz jakikolwiek krok na zewnątrz, zrób krok w głąb siebie. Powiedz w myślach, to już jest moje. Nie mamrocz tego z oczekiwaniem czy wątpliwością, lecz z absolutną pewnością kogoś, kto po prostu odbiera to, co od zawsze należy do niego. Życie nie sprowadza się do szczęścia ani do gry ryzyka. Ono odpowiada precyzyjnie na ciche dekrety, które wysyłasz. To, co uznasz wewnętrznie za prawdę, nieuchronnie urzeczywistni się w świecie fizycznym. Jeśli zbliżasz się do okienka pełen lęku lub niepewności, zbierzesz tego plony. Ale jeśli trwasz w poczuciu posiadania, w tym, które mówi, oczywiście, że wygrałem, istnienie potwierdzi tę pewność. Zanim zapłacisz, potwierdź w myślach, to zwycięstwo już jest moje. Sprawa zakończona. Cieszę się z realizacji. Kup los nie jak prośbę do przypadku, lecz jak przyjęcie świętego zobowiązania. Okoliczności mogą próbować sprowadzić cię do wahania, lecz zignoruj je. Zmysły fizyczne są powolne, odbijają jedynie dawne zapisy twoich przekonań. Słowo wypowiedziane w ciszy już teraz wprawiło proces tworzenia w ruch. To nie głośność głosu kształtuje rzeczywistość, lecz głębia przekonania. Odejdź od okienka lekki, świętując w środku jak ktoś, kto już zwyciężył. Nagroda, numery, losowanie to tylko narzędzia. Prawdziwa siła jest w tobie, zawsze była i zawsze będzie. Każda myśl i każde wewnętrzne zdanie niesie w sobie ziarno stworzenia. Twoje mentalne afirmacje i ciche dialogi projektują sytuacje, które pojawiają się w twoim życiu. Świat zewnętrzny jest jedynie odbiciem świata wewnętrznego. Jeśli twoje myśli są pełne lęku, porażki czy ograniczeń, przejawią się one nieuchronnie. Z drugiej strony, jeśli są pełne sukcesu, wdzięczności i pewności, rzeczywistość dopasuje się do tej potwierdzonej tożsamości. To nie jest zwykły optymizm, to prawo tak precyzyjne jak grawitacja. Twoja podświadomość, która organizuje każdy szczegół twojego życia, bez pytania wykonuje to, co jej wdrukujesz, konstruktywne lub destrukcyjne. Twoim największym zadaniem jest czuwanie i panowanie nad tym, co mówisz do siebie, dniem i nocą. Każde widoczne zwycięstwo zaczyna się jako niewidzialny triumf, osiągnięty na ukrytej scenie umysłu. Nie wystarczy działać w świecie, trzymając w środku myśli o porażce. Życie odpowiada na to, co potwierdzasz wewnętrznie, a nie na twoje zewnętrzne gesty. Gdy pojawi się wątpliwość, wróć stanowczo do wybranej deklaracji. Powtarzaj, już jestem zwycięzcą, jestem bogaty ponad miarę, jestem faworyzowany i błogosławiony.
Trwaj nawet wtedy, gdy wszystko wokół mówi coś przeciwnego. Twoja wytrwałość dowodzi twojej wiary, a wiara kształtuje niewidzialne, aż stanie się widzialne. Nigdy nie jesteś więźniem okoliczności, jesteś ich twórcą. Nie jesteś zdany na łaskę przypadku, lecz jesteś mistrzem, który rzeźbi rzeczywistość dłutem wewnętrznego słowa. Mów wewnętrznie z autorytetem. Szeptaj do siebie jak ktoś, kto wie, że jego głos jest prawem. Świat słucha, nawet gdy nikt inny nie słyszy. To nie cudza opinia buduje twoją historię, lecz to, co mówisz do siebie, nieustannie i w ciszy. Wybieraj ostrożnie, mów z miłością i z pewnością, że twoje wewnętrzne słowa nigdy nie wracają puste. Istnieje niewidzialne prawo, które rządzi wszystkimi wydarzeniami w twoim życiu. Niewielu je rozpoznaje, ale wszyscy podlegają jego wpływowi. Prawo to jest proste, świadomość jest jedyną przyczyną. Wszystko, co napotykasz, ludzie, okazje, przeszkody, pochodzi ze stanu świadomości, który utrzymujesz. Nic nie jest szczęściem, nic nie jest przypadkiem. Życie tylko odbija to, co wierzysz, że jest prawdą o tobie. Większość wierzy, że zmiana faktów zewnętrznych przyniesie bezpieczeństwo, miłość i sukces. Tymczasem sekret jest odwrotny, to twoje ciche przekonania kształtują te fakty. Twoja świadomość jest jak projektor. To, co pojawia się na zewnątrz, zostało najpierw uznane za realne wewnątrz. Nie otrzymujesz tego, czego pragniesz, lecz to, o czym wiesz, że już jesteś. Jeśli widzisz siebie jako szczęściarza, okazje same cię znajdą. Jeśli wierzysz, że jesteś pomijany, to przekonanie powróci z przerażającą dokładnością. Świat nie ma własnej mocy, jest tylko odbiciem. Ludzie, którzy cię wspierają, bogactwo, którego doświadczasz, trudności, które napotykasz, wszystko to jest przyciągane magnetyzmem twojej świadomości. To nie powód do strachu, lecz do radości. Jeśli jesteś przyczyną, jesteś też rozwiązaniem. Nie jesteś zagubionym pionkiem w grze życia, lecz marzycielem, który tworzy własną fabułę. By zmienić to, co na zewnątrz, zmień założenia, które skrywasz w sobie. Bez wysiłku rzeczywistość dostosuje się do nowego stanu wewnętrznego. Żyj tak, jakbyś już był tym, kim chcesz być. Mów i czuj z tego wewnętrznego miejsca, a życie potwierdzi twoją nową tożsamość z matematyczną precyzją. Jesteś nieskończoną, twórczą i nieograniczoną świadomością. Ziarna, które sadzisz w swoim wnętrzu, potrzebują czasu, by wykiełkować. Strach i niepokój wyrywają ziarno przed zbiorem, lecz wiara i pewność wzmacniają je, aż wzrośnie ku światłu. Zrozum, to, co widzisz dziś, to stare wiadomości. To echa tego, w co wierzyłeś w przeszłości. One trwają tylko wtedy, gdy na nie reagujesz. Jeśli je zignorujesz i pozostaniesz wierny nowemu stanowi, pojawi się odnowiony świat.
Moc nie leży w walce ze starym, lecz w utrzymaniu nowego. Musisz poczuć realność spełnionego pragnienia, nawet jeśli brak dowodów fizycznych. Działaj, myśl i czuj tak, jakby to już było realne, wiedząc, że świat się przeorganizuje, by odzwierciedlić twoje przekonanie. Trwaj w wizji. Pozostań wierny swojemu wewnętrznemu słowu i nie daj się zwieść przemijającym pozorom. W wielkiej tkaninie istnienia niezliczone pragnienia i ciche modlitwy tworzą fabułę. To, co pozostaje stałe, to fakt, że każda prawdziwa przemiana zaczyna się w niewidzialnym. HELENE HADSELL wiedziała, to w cichym dialogu decyduje się los. To nie suma rozproszonych pragnień tworzy prawdziwą zmianę. To czysta, krystaliczna chwila absolutnej pewności. Jedna chwila wewnętrznego przekonania przewyższa lata chwiejnych oczekiwań. Prawdziwa wiara nie błaga, nie prosi, nie czeka, aż życie zmieni się z litości. Ona po prostu w ciszy oznajmia, że to, co sobie wyobraziłeś, jest już faktem dokonanym. To wiedza tak głęboka, że żadna przeciwdowód nie jest w stanie jej zachwiać. Żadne opóźnienie nie osłabi, żaden pozór nie zaprzeczy. W tej świętej chwili przekraczasz niewidzialną granicę. Opuszczasz teren wątpliwości i stajesz na twardym gruncie twórczej mocy. Nie pytasz już, czy to się wydarzy, bo wiesz, że jest dokonane. Nawet jeśli jeszcze nic nie widać, twój los jest przypieczętowany. Wszechświat nie reaguje na nieskończone oczekiwania, lecz na stan, który zajmujesz. Nadzieja trzyma marzenie w przyszłości, zawsze daleko. Wiara przenosi je do teraźniejszości, mówi, to już jest. Możesz czekać dekady i zobaczyć niewiele zmian. Ale jedna chwila pełnej akceptacji może przeorganizować cały twój świat. Życie odpowiada na to, kim jesteś w środku, a nie na to, czego chcesz. Gdy istnieje autentyczne przekonanie, bez wysiłku i napięcia, rzeczywistość dostosowuje się sama. To nie wymuszanie wiary, lecz poddanie się uczuciu spełnienia. To porzucenie pośpiechu za znakami i spoczynek w pewności, że niewidzialne siły już działają na twoją korzyść. Ten spokój jest znakiem prawdziwej wiary. Nie jest głośny ani niespokojny, jest mocny, spokojny i nieodparty. To cichy dekret, który świat odzwierciedli w odpowiednim czasie. Jedna chwila wiary może przepisać cały bieg twojej historii. Może otworzyć drzwi, których żadna strategia nie otworzy. Może wynieść cię ponad bariery, które wydawały się ostateczne. Może przynieść błogosławieństwa tak wielkie, że zaprzeczą wszelkiej logice. Dlatego zwróć się do wewnątrz i poczuj, że twoje pragnienie jest już spełnione. Trwaj w tym stanie, karm go, ufaj mu. Nie trzeba gromadzić tysięcy nadziei. Wystarczy uwierzyć w pełni i głęboko raz. Bo taka chwila zmienia wszystko i na zawsze odmienia twój świat. Twórcza moc zawsze była w tobie. Każda myśl, każde wewnętrzne słowo kształtuje twoją rzeczywistość. Świat zewnętrzny może próbować rozproszyć, ale ty jesteś panem swojego wnętrza.
Klucz nie tkwi w czekaniu, lecz w przyjęciu, że już posiadasz. Trwać ponad pozorami i potwierdzać w ciszy, z niezachwianą wiarą. Nawet cicha myśl może zmienić całe twoje życie. Ufaj, że niewidzialne działa na twoją korzyść. Zachowuj się, jakby sukces już był twój, i obserwuj, jak wszystko się przeorganizowuje. Życie jest zobowiązane odzwierciedlać twoje wewnętrzne przekonania. HELENE HADSELL udowodniła, że w świecie rządzonym przez świadomość nie ma przypadku. To, w co wierzysz najmocniej, manifestuje się z doskonałą precyzją. Dlatego zakładaj mądrze i żyj świadomie. Mów do siebie z miłością i przekonaniem. Twoja wewnętrzna mowa zapisuje jutro z absolutną wiernością. Jesteś przyczyną, twórcą, a świat jest twoim stałym odbiciem. Przed każdym wydarzeniem czy losowaniem zwycięż najpierw w środku. Przyjmij teraz poczucie zwycięstwa i wejdź w pole twórcze, gdzie wszystko jest możliwe. W tym miejscu nie ma logiki, która ogranicza, jest tylko świadomość, która tworzy. Gdy potwierdzasz sukces niezależnie od tego, co widzisz, niewidzialne siły się poruszają. Zimna myśl nic nie zmienia, ale myśl połączona z uczuciem rozkazuje podświadomości. Poczuj to jako realne, a wdrukujesz tę prawdę w głębię umysłu. A on, posłuszny, zamieni to w fakty. Zanim zadziałasz, zwróć się do wnętrza i przeżyj końcowy rezultat. Poczuj świętowanie, zwycięstwo i posiadanie, nie jako marzenie, lecz jako już istniejącą rzeczywistość. Wielu czeka na znaki, by uwierzyć, lecz znaki pojawiają się po pewności. Numery, nagroda, świętowanie to tylko echa przyjętego uczucia. Nie ograniczaj wszechświata swoją logiką. Twoim zadaniem jest utrzymać stan zwycięstwa, niezależnie od pozorów. Nawet jeśli pojawi się wątpliwość, zawsze wracaj do swojego centrum i wzmacniaj je. Wdzięczność i pozytywne oczekiwanie podtrzymują to tworzenie. Świat czeka, aż zajmiesz miejsce kogoś, kto już jest. Gdy to nastąpi, musi ci dostarczyć to, co odważyłeś się poczuć jako prawdziwe. Słowa, które mówisz do siebie w ciszy, są potężnymi nasionami. Z nich wyrasta cała twoja widzialna rzeczywistość. To nie hałas tworzy, lecz cicha pewność. W ciszy ignorujesz rozproszenia i mówisz bezpośrednio do inteligencji twórczej. Zdanie „jestem bogaty”, wypowiedziane z uczuciem, przeorganizuje cały twój scenariusz życia. Podświadomość nie jest poruszana siłą, lecz powtarzaniem i akceptacją. Za każdym razem, gdy wewnętrznie potwierdzasz, że już osiągnąłeś, zapisujesz tę rzeczywistość głębiej. Nie musisz nikogo przekonywać o swoim marzeniu, tylko siebie. Te intymne dialogi są scenariuszem, według którego pójdzie przyszłość. Zapytaj siebie, czy twoje wewnętrzne słowa są pełne lęku czy pewności. To w cichych przestrzeniach dokonuje się stworzenie. Szepć, jestem zwycięzcą, jestem kochany, jestem obfity.
Czuj to jako fakt dokonany, aż stanie się to nieuniknione. Nie trzeba na siłę poruszać świata fizycznego. Wystarczy poruszyć się wewnątrz, a on podąży za twoją melodią. Wewnętrzne deklaracje działają na najgłębszym poziomie tworzenia. To, co zostanie zapisane w podświadomości, nieuchronnie stanie się widzialne. Mów jasno i z przekonaniem, nawet gdy nikt nie słyszy. Dzisiejsze wewnętrzne słowa będą jutrzejszymi doświadczeniami. Ignoruj to, co widzisz, jeśli przeczy twojej wizji. To, co widzialne, jest tylko cieniem dawnych przekonań. Akt twórczy jest natychmiastowy, forma powolna. W chwili, gdy potwierdzasz w środku, już posiadasz. Plan niewidzialny przyjmuje to natychmiast. Aby to ujrzeć, pozostań wierny temu, co zadeklarowałeś. Idź wiarą, a nie wyglądem. I pamiętaj, nieważne, czy świat wygląda tak samo po twojej afirmacji. To, co zadekretowano wewnątrz, już jest w toku.